Do diabła z grami! Kanał Do Diabła z Grami jest wspierany przez sklep Electronic Dreams w w w kropka electronic dreams kropka p l. Sklep dla prawdziwych graczy. Wpadaj na mój Patronite i pozwól mi rozwijać moją twórczość. Dla patronów są przewidziane konkursy.
Witam wszystkich mega serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, nie wiem, jakim cudem mogłem zapomnieć o formacie diabelskie zakupy. Może też trochę dlatego, że ostatnio skupiłem się troszeczkę mniej na kupowaniu gier, a bardziej na kończeniu tych, które miałem zaległe. No ale przez ostatnie cztery miesiące od ostatniego odcinka trochę sp-, wpadło mi w sumie trochę rzeczy, więc chciałbym teraz Wam o nich opowiedzieć. Moi drodzy, przede wszystkim, przede wszystkim recenzowany przeze mnie Nintendo Switch O L E D. Już mam go już, y, dość długi czas, bo praktycznie od premiery. I ogólnie rzecz biorąc muszę Wam powiedzieć, że z zakupu jestem naprawdę mega zadowolony. Wszystko działa, ekran się nie przepala, wszystko jest super. Jedyny dla mnie minus to trochę ten dock, bo dalej daleko mu do ideału, tak? Pomimo tego, że jest fajniejszy od tego po-, e, z V jeden i z V dwa, to dalej jakoś to otwieranie tak mi do końca nie pasuje, słuchajcie, no i tutaj tyle. Ale ogólnie O L E D naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o jakieś tam akcesoria, gadżety i tak dalej, to stałem się posiadaczem totalnie, moim zdaniem, świetnie wyglądającego customowego pada od Power A z motywem z gry Hades. Jest naprawdę zajebisty. Już niedługo dla Was zrobię naprawdę mega krótki odcinek, no bo jeżeli chodzi o jakąś tam jego specyfikację, to on się zbytnio nie różni od całej reszty padów od Power A. Ale odcinek będzie taki, wiecie, na dwie trzy minutki, łubu dubu, łubu dubu, pokażemy pada i tyle. Pad ogólnie jest super, e, wygląda naprawdę kozacko. A jakie ma funkcje, no to Wam powiem oczywiście w odcinku. Jeżeli chodzi o gry, no to słuchajcie, tutaj nie będzie niespodzianek, bo jeżeli śledzicie mój kanał, to na pewno większość z nich już na nim, już na nim widzieliście, ale przelecimy je dość szybko i po kolei. E, moi drodzy, Metroid Dread, y, jedna z najlepszych gier tego roku, nie zawiodłem się, jest na maksa zajebista, mam standardową, zwykłą wersję bez, e, steelbooka, bez tych wszystkich dodatków i cholernie żałuję, ponieważ gdybym wiedział, że w środku pudełka znajduje się koszulka, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent kupiłbym właśnie tą wersję z koszulką, bo lubię growe koszulki, goddammit. Kolejna, kolejny tytuł to oczywiście jeszcze niezrecenzowany przeze mnie Shin Megami Tensei pięć, czyli moja gra roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Naprawdę rewelacyjny japoński R P G ze świetnym, mrocznym klimatem. Tutaj również, przyznam się Wam szczerze, byłem w kilku MediaMarktach w Warszawie, patrząc, czy za dwieście dziewiętnaście złotych nie uda mi się wyrwać wersji kolekcjonerskiej. Nie udało mi się, kupiłem zwykłą, standardową w pudełeczku, aczkolwiek nie ukrywam, że akurat ten tytuł w kolekcjonerce chciałbym mieć, bo jest naprawdę, naprawdę mega, ale to mega zajebisty. Kolejna gra to oczywiście Doki Doki Literature Club. A, jeszcze właśnie a propos tych tutaj dwóch poprzednich gier, słuchajcie, ani Metroid, ani Shin Megami nie mają w opakowaniu żadnego manuala, ani niczego takiego, nie? Czyli wewnątrz są po prostu zwykłe, e, grafiki, tak? Tutaj mamy Samus, a w Shin Megami mamy grafikę z okładki przedstawiającą Nahobino oraz demony. Okej, lecimy. Mm, Doki Doki Liter- Literature Club, moi drodzy, już tam wspominałem w poprzednich odcinkach o tym tytule, jest naprawdę <laughs> świetny, jeden z lepszych, jakie miałem e, okazję, w jakie miałem okazję grać w tym roku. E, tutaj jako tło do pudełeczka, ta wewnętrzna, wewnętrzna strona, mamy ten ekran, w którym wybieramy słowa, z których będziemy składali później wiersze dla naszych tutaj czterech dziewcząt. Z tyłu standardowo opis mniej więcej gry w kilku językach. I wiecie, okładka, nie? <laughs> Tak, przedstawiająca Monikę, ale dla mnie najważniejsze było to, co było, słuchajcie, tutaj w środku. Mamy naprawdę spoko tutaj plakietkę z e, tej firmy Metaverse, tak? Meta, wiecie, teraz Facebook tak się nazywa, oh yeah. E, mamy też zestaw naklejek przedstawiających Monikę, Sayori, Yuri, proszę bardzo, jest też spoko, tak? Zawsze fajnie, że dodają jakieś bajery. Ja tych naklejek chyba tak czy inaczej nigdy nie będę nigdzie naklejał, nie wiem, cholera, gdzie, może bym sobie gdzieś Monikę nakleił na lodówce. Totalnie nie wiem, o co chodzi i chyba się nie dowiem. <laughs> Mamy też tutaj soundtrack, z którego nie będę korzystał, ale jest bardzo fajnym, bardzo fajnym tutaj takim bonusikiem, plus ten napis Load Me dla kumatych, którzy skończyli grę, <laughs> będą od razu wiedzieli, o co chodzi. No i oczywiście karta członkowska klubu literackiego, co jest zajebistym absolutnie patentem. Nie wiem, będę ją nosił w portfelu, ale z drugiej strony, gdyby mi kiedyś wypadła przy ludziach, nie, ta kartka różowa, doki doki. Hmm. Nie wiem, chyba może ja tak odpuszczę. E, mamy tutaj również, słuchajcie, jakąś kartkę Je t'aime petit le gentil po francusku. Totalnie nie wiem, o co chodzi i chyba się nie dowiem. <laughs> Mamy też do tego takie tutaj akrylowe... A, cholera, już skoro... No dobra, skoro już Monika mi wyleciała, no to już chyba nie mamy, nie mamy innej możliwości. Nie Monika, tylko Yuri. Skoro mi wyleciała, no to nie pozostało nic innego, jak je tutaj szybko poskładać, słuchajcie. No zobaczymy, jak one się w ogóle trzymają i czy to jest, czy to jest w ogóle spoko, czy to nie jest spoko. Boże, one są jakieś, kurwa, cholerka, przelesie, przepraszam, z kartoników jakiś, Boże, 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 o. Sorry, ale to, jakby to powiedzieć, no wykonanie tego nie jest najlepsze. Tutaj właśnie, nie wiem, czy to widzicie w kamerze, ale bezpośrednio na wizji próbuję to, aha, mhm, wsadzić i to jest coś takiego. O, nie wiem, to jest fajne?
Jak jest fajne, to w porządku. To się też cieszę, że jest fajne, no i zajebiście. No powiem wam, że teraz jak tak je tutaj otworzyłem, to się troszeczkę nimi <laughs> zawiodłem. Myślałem, że one są takie bardziej, wiecie, z akrylu zrobione, takie twardsze i tak dalej, nie? Ale bez żadnego problemu można je z powrotem wsadzić do pudełka, co jest akurat tutaj miłym akcentem, bo raczej będą stały w pudełku. I mamy tutaj, <laughs> znaczy w sensie zostaną w pudełku, no i mamy tutaj wierszyk o ten, o pod tytułem Control, tak? Tutaj też pozdro dla kumatych, jak najbardziej e, osób, które tą grę ukończyły. No i to tyle. Co nie, no żartuję, wcale nie tyle. Jeszcze mam, słuchajcie, trochę tych gier, e, które, które w ostatnim czasie kupiłem, ale to chciałem wam właśnie pokazać, jak wygląda wnętrze tego Doki Doki. No, ten świetne moje wrażenie troszeczkę opadło, wam powiem szczerze, po tym, jak próbowałem włożyć tą Yuri w swoją podstawkę. Kolejna gra, którą kupiłem w ostatnim czasie, a w sumie to dziś, kiedy nagrywam ten odcinek, a pewnie wczoraj, kiedy wy go oglądacie, to Monster Hunter Rise. No i powiem wam tak, jest to jeden z nielicznych hitów takich wielkich na Nintendo Switch, których mi brakowało w mojej kolekcji, więc postanowiłem się ten tytuł e, zaopatrzyć i na razie jestem kompletnie przytłoczony ilością mechanik, tak? Jezu. I tutaj naprawdę nie da się lokować na tych potworach? God damn it, no kurde, nie podoba mi się to, nie? Że nie potrafi, że wiesz, wiecie, w sensie, że trzaskam kombosa, on leci cały w powietrze, a potwór tam gdzieś sobie radośnie w tym czasie szaleje. No ale zobaczymy, zobaczymy. Gra jak na razie wygląda bardzo dobrze. Ściąga mi się update z, z ten, zrobiłem kilka na razie tam misji jakichś takich, wiecie, treningowo-wioskowych. Zobaczymy, zobaczymy, może nie będzie tak źle. Kolejny tytuł to tytuł, który w zasadzie kupiła moja żona, nawet jest nieotwarty, czyli Smurfy, Misja Złoliść. Zobaczymy, no ja nie mam żadnych oczekiwań, szczerze mówiąc. Prosta platformówka, żona pewnie będzie szczęśliwa. Ja nie wiem, czy będę w to grał, aczkolwiek podoba mi się to, że jest, są tutaj, wiecie, jakieś bajery w, wewnątrz, tak? Mamy tutaj edycję smerfastyczną i w środku mamy grę plus dwa zestawy naklejek, trzy wydrukowane grafiki z gry, breloczek na klucze Papa Smurf. Okej, nie? Spoko, spoko, zobaczymy co takiego. No i ostatni tytuł. O Boże. Lubię, słuchajcie, takie mm, mało znane gry. Lubię, jaram się. I od dość dawna czaiłem się na grę The Lost Child. Mamy tutaj połączenie mitologii Cthulhu z japońszczyzną, z visual novel oraz z dungeon crawlerem, takim, wiecie, tym D J R P G, gdzie latamy po kratkach jakby w dungeonach. O, no nie wiem, co mogę o tym powiedzieć. Słuchajcie, myślałem, że mi się na maksa spodoba, bo bardzo podobają mi się na przykład projekty tych wszystkich potworów, które będziemy w grze łapać, bo to działa wszystko na zasadzie jak Shin Megami Tensei, nie? Że łapiemy sobie potwory do drużyny i tam ich używamy później w walce.
Ale gra jak na razie dla mnie, no kurwa, no, no nie mogę się w to wkręcić, nie? Naprawdę, no, no zobaczymy, zobaczymy. Ta jej dziwność może sprawi, że pójdę w to głębiej. Na razie mam chyba z dwie i pół godziny nabite, no i odbiłem się trochę, ale dałem, na, na pewno dam jeszcze szansę, tak? Na pewno jeszcze tutaj do niej usiądę. Jak widzicie, jest naprawdę przepięknie wydana ta. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Słuchajcie, format teraz będzie częściej, obiecuję, ale też z drugiej strony chciałbym go nagrywać wtedy, kiedy będę miał chociaż kilka gier, żeby o nich opowiedzieć, tak?